Siemano, witajcie z tej strony... <clears throat> Poczekajcie. <clears throat> Siemano, witajcie z tej strony Ximczik. Dzisiaj drugi odcinek z Minecraft jeden dwadzieścia. Tak jak mówiłem w którymś odcinku, że dopiero jest drugi, bo jak, jakoś jak nagrywałem z kamerą, to było coś takiego, że miałem podwójny głos. Yy, nie chodzi o to, że podwójnie mi było słychać, tylko miałem głos z jednego momentu z filmu i z tego, co teraz mówiłem, więc trochę to było dziwne. Dlatego dopiero teraz drugi bez kamery. No więc zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem, żeby nie przegapić żadnego innego filmu. Mm, wpadajcie na mojego Instagrama. Nazwa wyświetla wam się teraz na ekranie. Link do niego macie w opisie i wpadajcie na mój serwer na Discordzie, do którego link też macie w opisie. Z kamerką będę nagrywał za tam. Zaraz wam dokładnie powiem za około ile. Za około raz, dwa, tak za około dwa i pół tygodnia. Troszkę długo, no chyba że wcześniej. Nigdy nie wiadomo. Ogólnie to mam kusi róg, bo tam jest wieża pillagerów. Obrabowałem ją na tym odcinku. Poszedłem do wioski, która jest za tą wieżą pillagerów. Mm. I stamtąd z kowala miałem żelazo. Troszkę mi się laguje. No więc dlatego mam też to. Wszedłem na tą górę. Chyba to było na tamtym odcinku. Bo nie pamiętam, czy na tą górę wszedłem. Nie, na tą górę wszedłem chyba na tamtym odcinku. Dobra. Czyli to trzy jakby ten. Tutaj muszę mieć wiadro, żeby tam się jakoś dostać. Cholipka, nie no. Nie no. Kurde. Tak blisko byłem. Dobra, już poczekam. Niech ta woda spłynie i...
Woda w dół może spływać nieskończenie długo w Minecrafcie. Może wpły- spływać w dół w nieskończoność. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie, nie, nie. Dobra, płyniemy tam na górę. No boż, już się noc robi. No tak, tu się tak wpływa o na górę. Tutaj do końca. Co tu robi ten dziadek jeden? Chodź, no, no. Dawaj tu, dawaj tu, dawaj, dawaj tu na bitkę, no, dawaj, dawaj, dawaj. Boż. Jest to jest taki widok. Jeszcze tego creepera mi tu brakowało. To jest ostatnio padało. Dobra, spadł tam i teraz idę się przespać. Boże, jakie lagi ja mam. Co to są za lagi? Straszne lagi mam.
No boż, co tu się... No i prawie cała łopata zużyta. Idziemy spać. A to jest kozi róg do zna. Mam straszne lagi. siedem minut. Lagi, powiem wam, że straszne tutaj są. Widać, że tutaj i tutaj nie urosną. Posadzę je gdzieś tu. Znajdę jakiegoś fajnego moda. Nagram z niego. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Sekunda, jedną rzecz. No kurczę. Kaluch miał ustawić ankietę, czy live w poniedziałek, czy odcinek we wtorek. Ja bym wolał odcinek. No bo odcinek dla mnie jest lepszy z tego powodu, że no. Chodź tu.
O, cztery żelaza. No bo nie dokończyłem, ja bym wolał odcinek we wtorek. Bo ja mam szkołę. Co prawda i tak wiem, że tam zapis pewnie jest, ale z tego live'a. Ale też nie chce mi się za bardzo zapisu oglądać kilkugodzinnego, a tak to godzina odcinka. No i ja właśnie znajdę jakiegoś moda, z którego nagram. Kurczę. Szybko mija w sumie, bo już jedenaście minut trwa. A nic praktycznie nie zrobiłem. O, ile ja mam żelaza. Nawet o tym nie wiedziałem. Mak sobie odłożę. Siodło, czyli jak spotkam jakiegoś konia, jakąś świnkę mogę, ale fajny teren. Bagna są. Te, te bagna trochę takie zabrzydzają, ale tam taki normalny, ładny teren, ładna trawka zielona. Tutaj, że pillagerów gór dużo. Tu jest ta góra. Że ja bym się na tej górze zasiedlił. I to jest fajne, bo wpływasz sobie wodą normalnie. Zeskakujesz do wody i masz sobie wioskę zwierzęta na dole. Ta góra ładnie wygląda.
Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym namieszkał, zamieszkał na tej górze, może na tej. O, tam widzę jakieś żelazo, węgiel, żelazo. Żelazo, węgiel, węgiel, węgiel. O Boże. Tam też jakieś kolejne żelazo, węgiel, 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 węgiel. Będę musiał się kiedyś wybrać pokopać. Tam kolejne żelazo. Może emerald. No tamtej wysepce zrobię sobie domek, tak. Co wy na to? Napiszcie w komentarzu. Na tamtej wysepce zrobię sobie domek. No dobra, no to już mamy plan, zrobię sobie domek, ale jeszcze wy znaj-, da-, <clears throat> dajcie znać. Albo na tej, albo na tej. Oczywiście troszkę sobie rozbuduję, żeby tam nie było tak mało miejsca, więc pokopię sobie troszkę dirta. Jak już zdecydujecie się, czy zostać tu, czy przenieść się na którymś z tych wysepek. Albo na tą, albo na tą. Jak się zdecydujecie, no to wtedy pokopię sobie trochę dirta, nie na odcinku. No dobra, w sumie to czternaście minut trwa, to może kończyć już, bo nie chciałem, żeby... No to, jak widzicie, zmieniłem nick. Tutaj ostatnio sobie grałem, jestem, mam pracę policjanta, więc mam skina policjanta. Mam pracę policjanta na Ximczikowicach, więc sobie zrobiłem skina policjanta. Więc no to to by było na tyle w dzisiejszym odcinku i widzimy się w następnym odcinku. Nara!